Jeszcze nie zdążyłam oddechu złapać, a tu już są takie odpowiedzi. Wysłałam Wam filmik i e, piszecie o innych jeszcze sprawach. E, Dorcia, specjalnie dla Ciebie e, i dla Ciebie, Oleńko, chciałam powiedzieć e, taką rzecz, bo tu napisałaś, fajnie napisałaś. E, dziękuję za jasne i ciekawe wytłumaczenie. Piję rano wodę od kilku lat, teraz dołączyłam pierzgę z jodem i piję ciepłą wodę. Zastanawia mnie tylko, czy ludzie pierwotnie mieli taki zwyczaj, bo trochę nienaturalne. Rano się wstaje i człowiek głodny, więc co? Kawałek placka, trochę wody, mleka i do roboty. Czy to jest związane teraz z toksynami? Rano człowiek wstaje, trzy szklanki wody, przerwa, śniadanie, na noc trzy szklanki wody z solą, ale w nocy lat, lata się do łazienki i sen przerywa. Chodzi o dwudziesty pierwszy wiek i te toksyny. Dziwny trochę ten świat, no ale to robię, choć się zastanawiam, że kiedyś ludziska tyle nad tym nie debatowali, tylko sobie żyli. Prawda. Jeśli chodzi, Dorciu, o dawne czasy, to na pewno ludzie nie mieli problemu z piciem wody, ponieważ nie mieli tak, nie mieli kawy, herbaty, nie mieli soków jakichś tam. Pamiętam, jako dziecko to ptyś pojawił się, tak orężada była taka w takich orężadówkach i to był cały wybór. Natomiast woda to był najprostszy picie, to było normalne. A dzisiaj niestety ludzie piją i uważają nawet, że jedząc zupę, to spożywają wodę. A to jest guzik prawda. Zupa <laughs> czy jakikolwiek inny sok nawet, to już można rozpoznać, bardziej organizm rozpoznaje jako jedzenie, a nie jako picie. No czysta woda jest najważniejsza, ponieważ my składamy się z tej czystej wody. I y, tak ludzie nie musieli myśleć nad piciem wody. My musimy myśleć, bo jesteśmy zawaleni tyloma różnymi e, jejku, jakie to słowo, propozycjami, jeśli chodzi o picie. Nie mówię o alkoholach. Więc y, Dorciu, y, po prostu y, no tak nie pić tyle, żeby tam w nocy na przykład y, musisz wstawać. Nie, no po co się tak katować? Tak czy dobrze jest sobie to troszkę tak wy-, wypośrodkować, żeby, żeby też no, no nie dać się zwariować. No, tak, tak mówią, tak robią Japończycy. Poza tym, słuchajcie, picie wody strukturalnej, czyli takiej wody miękkiej, e, czyli to, taką miękką wodą jest deszczówka e, i woda z lodowców. No a także są jeszcze takie specjalne e, Filtry, które, które taką wodę właśnie y, przerabiają i jakby ona jest taka łatwo przyswajalna, ona się wtedy bardzo dobrze przyswaja, y, y, wchłania się w komórki. Zauważcie, że na przykład zwierzęta, jeżeli dacie zwierzakom dwie miseczki, w jednej będzie deszczówka do picia, w drugiej będzie woda z kranu, wiecie, że, że on wybierze zawsze deszczówkę? A Oleńko, pisz, a właśnie, Olciu, ty mówisz, że pijesz wodę gazowaną. Właśnie, ja też uwielbiam wodę gazowaną. Już nawet sobie teraz nie kupuję tej ostrej, tylko taką łagodną, gdzie jest tego gazu trochę mniej. I podobno wcale, jeżeli już się kupuje butelkowaną wodę, to wcale ta gazowana nie jest gorsza, bo właśnie Dorka mówiła, że ktoś od niej z rodziny pracuje w takiej rozlewni wód i woda niegazowana jest po prostu konserwowana czymś, żeby właśnie nie zmieniała, nie zmieniała tego koloru, tam może glony, nie wiem, bo to przecież też musi być jakoś przechowywane. Więc woda gazowana w naturalny sposób tym dwutlenkiem węgla jest zakonserwowana, więc podejrzewam, że pod tym względem może być nawet lepsza. No tyle, że musimy na żołądek uważać. No już lepiej pić taką, niż nie pić żadnej, prawda? No i dobrze jest rozejrzeć się w sklepach, bo naprawdę można znaleźć takie, taką, takie wody mineralne, ale bez przesady z tymi minerałami, bo one się y, odkładają w nerkach, więc tam te, te wody zmineralizowane nie zawsze są dobre, ale ja, jakbyście znalazły, ja tu znalazłam taką wodę w sklep, w dwóch sklepach ona jest i ona jest taka właśnie, czuje się, jak się ją pije, to jest taka miękka i taka, taka troszeczkę jakby nawet słonawa i mnie się strasznie jej chce pić. Ma trochę gazu, jest gazowana, ale łagodnie. Yy, pokażę tam innym razem może, co to jest za woda, ja nawet się wczytam, co, co to jest w ogóle, bo, bo są inne, i, no i w szkle. Już staram się kupować wody w szkle, chociaż jest to trudne, bo tego jest niewiele, a poza tym szkło jest ciężkie, ale to nic. To jest tylko kwestia przestawienia sobie y, swoich, y, swojego myślenia, no i jakoś tam spróbować wszystkiego można. Także, no co? I znowu cztery minuty, prawie pięć gadam. Co tu jeszcze mam powiedzieć? No tyle na razie. No pa, dzięki Wam, kochane, że od razu zareagowałyście i mam jeszcze pogadać. Na zdrówko. Pa.